Gotowa strona do zarabiania na wiedzy online to jest instalacja na WordPress, którą Tobie instaluję i dzięki tej instalacji możesz rozwijać swoją działalność online, zarabiając na wiedzy, sprzedając konsultacje, kursy online, poradniki, usługi, wideo, e-booki, co tylko chcesz, ale również też produkty fizyczne, takie, które się wysyła pocztą, kurierem czy paczkomatem do klienta. Zakładka kontakt na gotowej stronie dla biznesu online jak wygląda. Więc domyślnie po instalacji wygląda to tak. Tutaj masz miejsce na wstawienie swojego zdjęcia, tutaj masz miejsce na wstawienie różnych kontaktów do Ciebie. Oczywiście te, których nie chcesz, możesz usunąć. No i masz formularz kontaktowy, poprzez który ktoś może do Ciebie napisać. Pokażę Ci teraz, jak to wygląda na stronach u moich klientów, jak oni sobie to ustawili. Tak tutaj jest u Adrianny, tak wygląda to u Grzegorza, tak wygląda to u Marleny, tutaj u Darka wygląda to tak i u Beaty wygląda to tak. Jeżeli interesuje Cię to, jak wyglądają inne zakładki w gotowa strona dla biznesu online, co Tobie zainstaluję, to serdecznie zapraszam do kolejnych filmów. Cześć! Jeżeli chcesz zobaczyć, jak wyglądają strony lądowania na gotowej stronie dla biznesu online, takie strony, na których zbiera się bazę mailingową, tworzy się z nich lejki sprzedażowe, to teraz w wideo, które jest poniżej, przedstawię Tobie to, także kliknij i przejdź, obejrzyj. I pamiętaj, rób to, co kochasz i zarabiaj na tym!